Piotr Kraśko, sensacja z domu Kraśków. To jednak były plotki. Żona Karolina Ferenstein dopięła swego. Piotr Kraśko mijającego właśnie roku raczej nie zaliczy do zbytnio udanych. Wszystko z powodu afer, które omal nie zniszczyły jego dalszej kariery zawodowej. Przypomnijmy, że zaczęło się od zatrzymania dziennikarza przez drogówkę do rutynowej kontroli. Wtedy to okazało się, że prezenter faktów nie ma wymaganych uprawnień, bo to stracił za łamanie przepisów drogowych. Piotr kajał się, przepraszał widzów i pewnie sprawa rozeszłaby się po kościach, gdyby nie kolejny skandal. T V P Info podało bowiem sensacyjną wiadomość o problemach dziennikarza T V N ze skarbówką. Ten miał przez kilka lat nie płacić podatków V A T i dochodowego, o czym najwyraźniej zapomniał. Wszystko to sprawiło, że w T V N postanowiono go odsunąć od prowadzenia faktów. Dziennikarza poszedł na urlop, a potem na zwolnienie lekarskie, bo, jak wyznał ze łzami w oczach w Dzień Dobry T V N, zmagał się z depresją. We wrześniu postanowił jednak, że chce wracać do pracy i nie przedłużył już L cztery. Co chyba nie do końca ucieszyło jego szefów. Kraśko nie wrócił jednak do prowadzenia serwisów informacyjnych, a został oddelegowany do Stanów, by relacjonować trwające wówczas wybory. W stacji mówiło się, że może zostać tam na dłużej, bo w Warszawie byłby większym kłopotem wizerunkowym dla T V N. Wyjazd do U S A miał być też swoistym testem dla Piotra, jak na jego powrót zareagują widzowie. Najwyraźniej odbiór był pozytywny, bo dziennikarz wrócił do Polski i prowadzenia faktów po faktach. Potem jednak niespodziewanie znów został wysłany do Waszyngtonu. Dziennikarz miał się mocno opierać, bowiem żona nawet nie chciała słyszeć o wyprowadzce na dłużej za ocean, a małżeństwo na odległość się jej nie uśmiechało. Moi synowie odnoszą pierwsze sportowe sukcesy. Wiem, że łatwiej rozwinąć skrzydła, jeśli wiesz, gdzie jest twoje miejsce na ziemi. Nasze miejsce jest tutaj, w Gałkowie, mówiła Rewi stanowczo żona Kraśki. Karolina żaliła się, że mają na głowie budowę wymarzonego domu w Gałkowie i bez Piotra sobie po prostu nie poradzi. Zresztą na przymusowym zwolnieniu po wszystkich aferach to on zajął się doglądaniem trwających prac. Z powodu pandemii budowa domu trwa już od kilku lat. Do tego pojawiły się też problemy finansowe. A stale rosnące ceny materiałów budowlanych nie ułatwiały sprawy. Pojawiła się nawet obawa, że będą zmuszeni sprzedać działkę i niedokończoną nieruchomość. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Jak donosi Rewia, Karolina i Piotr w końcu spełnili swoje marzenie i na święta czeka ich spora rewolucja.
Karolina założyła, że tegoroczne Boże Narodzenie wreszcie spędzą w nowym domu. Teraz skupia się na kupowaniu ostatnich mebli i dodatków. Z radością odwiedza miejsca, gdzie może kupić stylowe meble, czytamy. To piękne rzeczy, które trzeba odświeżyć i pięknie będą się prezentowały w nowym domu, cieszy się sama Karolina. Dom postawiony został na działce, którą dostali w prezencie ślubnym od rodziców Ferenstein. Właściciele słynnej stadniny zresztą mieszkają bardzo blisko, co dla ich córki jest bardzo ważne, bo będą mogli często się odwiedzać. Wybudowanie domu napawa też dumą samego Piotra, który zawsze chciał zbudować dla rodziny dom, jakiego sam nie miał. Do tego chciał stworzyć miejsce, w którym będą czuły się bezpiecznie. Ten dom to nasze wspólne marzenie i naszych dzieci, które również pokochały Gałkowo i chcą spędzać tam każdą wolną od obowiązków szkolnych chwilę, opowiada Karolina. Nieoczekiwanie wyjaśniła się też sprawa związana z przyszłością Piotra w T V N. Jak donoszą wirtualne media, Piotr i ma wrócić do prowadzenia nie tylko do prowadzenia Faktów po faktach, ale i głównego wydania Faktów. Może poprowadzić jedno z wydań świątecznych, sylwestrowy lub noworoczny rok temu. Po poprzednich problemach wizerunkowych, wrócił do prowadzenia programu w Wigilię. Zespół zdaje sobie sprawę, że decyzja zapadła na samej górze, więc w pełni to przyjmuje do wiadomości i musi zaakceptować, donosi chcący zachować anonimowość pracownik T V N.